Jesteśmy przy Tobie, Pani Boga Rodzico, Dziewico, i serca se zwracamy ku nadziei, jaką jesteś dla nas, ku najmocniejszej i najpewniejszej kotwicy. Oddajemy Ci umysł, serce, ciało, całych siebie, czcząc Cię według swych sił psalmami, hymnami i pełnymi ducha pieśniami. Święty Jan Damasceński, dziewiątego stycznia, poniedziałek. Witamy Was, moi drodzy, wspólnie z Bogusią o poranku w poniedziałek i dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to, to takie. Dwie są najważniejsze czynności w życiu wewnętrznym duszy Twojej. Rozeznawanie natchnienia i rachunek sumienia. Od rozeznawania natchnienia zależy, czy idziesz za głosem i wolą moją w Twych myślach i czynach codziennych. Trzeba zatem w uciszeniu i ufności nadsłuchiwać głosu mego i wypatrywać miłości i pokoju w tym, co pojawi się w Twoim sercu i umyśle. A potem będą, a potem badać owoce, wpatrując się razem ze mną w swe serce. W moim spojrzeniu rozpoznasz prawdę o tym, co uczyniłaś w swym sercu i wobec ludzi na zewnątrz. I wtedy składaj to wszystko u moich stóp z miłością, skruchą i dziękczynieniem, bym przyjął, naprawił, uświęcił. Niech Twoja spowiedź przede mną w Twej duszy trwa, aby nic nie pozostawało w cieniu Twej samodzielności i oddaleniu od mojego światła. I nie żałuj na to czasu, bo od tego zależy sens i wartość Twoich czynów podejmowanych wobec ludzi i samej siebie. Od tego zależy spełnienie się w Tobie planów Bożych, Twojej świętości na ziemi i w niebie. Z Ewangelii Świętego Marka, rozdział szesnasty, wers dziewiętnasty i dwudziesty.
Po rozmowie, po rozmowie z nimi Pan Jezus został przyjęty do nieba i zasiadł u prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Kropka. Miejcie wspaniały poniedziałek. Pozdrawiamy serdecznie o poranku. Przemek Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.
Ciao, ciao.